Ci goście są mega popularni. Swoją sławę zdobyli na YouTubie. Teraz staną naprzeciwko siebie w oktagonie. Kim są Mateusz Tromba Trąbka i Marcin Dubiel? No chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Ale spróbujemy. Dubiel i Tromba. Dopiero od jakiegoś czasu kojarzą się z Freak Fightem. Obaj wcześniej robili kariery na YouTubie. Urodzony w Jaworznie Marcin Dubiel szczyt swojej YouTube'owej popularności może zaliczać na okres pobytu w domu Teamu X, ale szybko z niego wyleciał po tym, jak podczas pobytu w Afryce nagrał Instastory, w którym naśmiewał się z czarnoskórego dziecka. Potem przepraszał, ale było trochę za późno. Dzisiaj nagrywa samodzielnie albo z Natsu, która jest teraz jego dziewczyną. Podobną ścieżkę kariery, ale bez skandali, ma za sobą pochodzący z Krakowa Tromba. Mateusz już w dwa tysiące siedemnastym roku dołączył do ekipy Friza. Był wtedy jego dobrym kumplem. W tym czasie w domu tworzyli mnóstwo treści skierowanej głównie do młodszych widzów. Z czasem jednak w filmach zaczęło pojawiać się coraz więcej dorosłych treści.
Co ty kurwa frajerze byś zrobił?
A między członkami ekipy pojawiły się spiny dorosłych ludzi. I w efekcie większość ekipy, w tym Tromba, wyprowadzili się z domu. I dzisiaj obaj panowie, i Dubiel, i Tromba, bawią się na swoim. Marcin jest bardziej doświadczony, bo ma na koncie sześć walk, z czego trzy wygrane. Tromba walczył tylko raz i wygrał. I trudno cokolwiek obstawiać, bo może jeden fakt, wygrał aż trzy walki, ale drugi jest niepokonany.